Siemaneczko, z tej strony Kubuś, kanał Arystokracja Bitcoina. Witam wszystkich. Zapraszam do mojego świata. Witam arystokratów, witam rozbójników. Doszło mi 21 osób, no nie. Dziękuję Wam za to serdecznie. 21 dla mnie znacząca liczba, dlatego specjalnie dla Was w nowym roku nagram taki troszkę dłuższy film na temat, czym jest pieniądz i jak Bitcoin wchłonie tą funkcję. Dlatego ci, którzy się tu zgubili, też Was witam, hejterów też witam oczywiście. Jesteście dla mnie wodą na mój młyn, napędzacie mnie, jesteście wspaniałym dowodem, że jeszcze jest wcześnie w Bitcoinie. Nie? To jest kanał o Bitcoinie, nawijam o Bitcoinie, będę Was uczył, dlaczego powinieneś kupować Bitcoina. Podsumujmy sobie 2024 rok, tak szybko, no nie, to był rok, w którym zacząłem dla Was nagrywać, <laughs> w sumie dla siebie zacząłem nagrywać, dla najwyższych przyjaciół, bo wiecie, najlepszych przyjaciół poznaje się w bogactwie. I no, troszkę ich mało. <laughs> Wyszło tak, no nie, że troszkę ich mało, ale przyszło mi 21 osób, fajnie, to już są obce dla mnie osoby. Super, super, że oglądacie, dzięki Wam za to serdecznie. No i co tam jeszcze w tym roku? Nie, może podsumujmy 4 lata, bo co to tam rok, no nie. Rok to tam każdy podsumowuje. 4 lata z Bitcoinem sprawiły, że sama sztuka oszczędzania w Bitcoinie podwoiła dorobek mojego dotychczasowego życia, z czego jestem dumny, jestem zadowolony. Czyli bardzo dobre, udane 4 lata. Wszystkim, którzy jeszcze nie zaczęli przygody z Bitcoinem, możecie powtórzyć moją sztuczkę. Nie jest to nic trudnego, po prostu należy zacząć oszczędzać Bitcoina. No nie? O tym tutaj mówię, o tym nauczam i w następnym roku będzie tak samo. Czyli 4 lata oszczędzania w Bitcoinie podwoiło wartość mojego życia całego. No już trochę żyję, no nie mam ponad 40 lat, no to sobie możecie pomyśleć, jaką macie świetlaną przyszłość na kolejne 4 lata. Wystarczy zacząć oszczędzać w Bitcoinie. Coś jeszcze do arystokratów. 2025 rok będzie dla mnie bardzo trudnym rokiem, ponieważ tak jak widać, mogę diametralnie zmienić swoje życie w 2025 roku. No i będzie to rok wzrostów, wiadomo, górki Bitcoina i mogę sobie zostawić ten piękny grajdołek, no nie, wrócić do Polski na tarczy, wybudować sobie rancho i udawać wspaniałe życie. No nie, dlatego mogę sobie też również wyprowadzić się do ciepłych krajów, no nie wiadomo. To będzie rok bardzo trudnych decyzji, w których postanowiłem zostać dalej w Bitcoinie. Dlaczego? Dowiecie się w 2025 roku na moim kanale. Dlaczego nigdy nie sprzedam swojego Bitcoina.
I co tam jeszcze? No i co dla was, no nie? Może taką pomocną dłoń wam wyciągnę. Pamiętajcie, gdy będzie wam też ciężko, gdy będziecie myśleli, że to już jest górka, że należy sprzedawać, że się skeszuje i później odkupię taniej, może wam pozwoli przed podjęciem nie do końca rozsądnych decyzji taka świadomość, że ten chłopaczek tutaj, no nie, w dniu, gdy ty się telepiesz nad sprzedażą bitcoina, gdy sobie myślisz, że wiesz, co robisz, że później odkupisz, to ja tego dnia kupuję. No nie, pamiętaj, że jak ty myślisz, że wiesz, co robisz, to ty nie wiesz, co robisz, ty spekulujesz. Tak po prostu. No nie? Bo najłatwiej to wytłumaczyć może na przykładzie, gdy twoja żona idzie do fryzjera i ty sobie myślisz, że to jest twoja żona, no nie? Ja myślę, że to jest moja żona i że jak wróci od tego fryzjera, to jest nadal moja żona. Jeżeli ty w ogóle o tym myślisz, no to jest kaplica z tobą. Rozumiesz, no nie? No nie, ty o tym nie myślisz. Jak twoja żona gdzieś tam wychodzi, ty nie myślisz, że to jest twoja żona i że jak wróci, będzie dalej twoją żoną. Nie, ty to wiesz. I w gruncie rzeczy tego wam chciałem życzyć wszystkim arystokratom, żebyście w 2025 w roku potężnych wzrostów i potężnych emocji, które do was wszystkich przyjdą, żebyście wy wiedzieli, co wy robicie. Tak po prostu. To są moje życzenia. No, tyle chciałem wam powiedzieć. Dzięki, dzięki za całą uwagę, za to, że byliście z nami, ze mną, z Darkiem, no nie, księciuniem, arystokratą. Może mi się jeszcze kiedyś uda namówić go na jakiś tam odcineczek na samych szczytach. I życzę wam udanej imprezki, udanego pierwszego i całego 2025 roku. Kubuś Arystokracja. Yo!